Yo, siemanko, z tej strony ja, Azor, i dzisiaj będziemy patrzeć na klocki Ching-Chang. Wiecie, dlaczego otwarte jest pudełko? Bo już wcześniej próbowałem to nagrać. I no i, no i w sumie jesteśmy w klocach Ching-Chang, chińskie kloce. Mamy tutaj, tak jak nóżki wchodzą, to ciężko. Mamy tutaj klocki. Instrukcja jest pomięta była. Nie wiem, czy wsta- wstawię poprzednią część, czy ja ją tam gdzieś znajdę, tą poprzednią część i ją wrzucę. No nie wiem, bo gdzieś mi ona zniknęła, no wyłączyłem przez przypadek aparat. Ale okej. Mamy tutaj, yy, wydajemy, no nóżki wchodzą jak w Lego. Mamy, mamy oczywiście tutaj nóżki wchodzą jak w Lego. Tutaj nie ma się co czepiać. No. Chodzą luźno, jedna w ogóle chodzi luźno, druga nie. Jakieś dziwne to wszystko. Mam drugie klocki też, ale to później. Dobra. Buźka, no nadruk, jak widzieliśmy, no. Super nadruk, nie? Super, super nadruk po prostu. Super nadruk. To jest najlepszy na świecie. Okej, daj, dajmy sobie. Głowa wchodzi. Aż mi nogi. Ach. Ja w to naprawdę wkładam siłę. Ja głowa mi nie chce wejść. Ej, naprawdę używam to siły i nie chcę się... No dobra, niech będzie tak, no tak będzie kierował, bo czepić tego nie mogę. Mam oczywiście ten kask. Kask jest... Patrzcie na mój palec. Odbicie. Odbicia po prostu klocku. To są właśnie odbicia klocków, więc aż palce bolą od takich klocków. No, okej. Mamy tutaj mamy tutaj oczywiście ten. W ogóle wszystko jest jakoś dziwnie zrobione, jakby. Okej, mamy. No niestety gościu, no tak będzie wyglądał. W ogóle kask mu nie chce wejść. Kask mu nie wchodzi w ogóle na tą głowę. O, ale jak już wejdzie, to no widzicie co, co z tymi klockami. No dobra.
Okej. Dobra. Więc tutaj. O! Pyk! O, chodzą luźno te rączki. Co ja wam powiedzieć? Inaczej z tymi klockami dobrze nie wróży na tych klockach. To są w ogóle gnaty, które mają strzelać, ale nie wiem, czy strzelają. Kloc, kloc nie ma, kloc nie ma y, napisów na studach, więc... Ach, nie no, twardy klocek, twardy klocek. Mm, mamy tutaj oczywiście to na kółka. O, ja się kręcę. Ciągle mi to spada, dobra. Dobra. Mamy tutaj oczywiście kloce. Czy ja to wsadzę? Ej, tu nie chcę wejść. To totalnie nie chcę wejść. Widzicie? Widzicie, co na moich palcach jest? Czy te odbicia? Nie kupujcie tych klocków, proszę was o jedno, nie kupujcie tych klocków. Wejdzie to już solidnie. Kółka są gumowe jak w Lego. Nie ma do czego się przyczepić. Będzie więcej podróbek na kanale. O tak, będzie więcej podróbek na kanale. No, koło się kręci dobrze, muszę wam powiedzieć, że gorzej by było, jakbym chciał na przykład chciałbym to na przykład rozłożyć. Rozłożyć to na pewno będzie ciężko, bo no wiecie, jakie to jest twarde. To jest takie jak Playtime po prostu. Na, widziałem takie klocki w Lidlu, mam taki jeden zestawik Playtime'y i to są bardzo twarde klocki, nie? Ja też miałam, mam to przed kowało, ale są to takie twarde klocki. Ej, ten element jest dosyć ciekawy. Ten element jest ciekawy. Dobrze, mam na instrukcji, że muszę... Tutaj, dobra, złóżmy koła po prostu, bo tutaj jest instrukcja, która no nie jest za bardzo spektakularna. Dobra. Weszło, teraz drugie. Nie będę robił speed builda, bo po prostu chcę, żebyście widzieli to, to co z tymi klockami jest po prostu. Robię speed builda, ale moim zdaniem jest lepiej po prostu oglądać, jak to po prostu wchodzi, nie? Jak kupujcie tego. Chociaż, że to kosztuje złote dziewięćdziesiąt, to nie. To po prostu nie, nie kupujcie tego. Nie, nie róbcie tego po prostu. Zostawcie łapkę w górę, suba, będzie fajnie.
I możecie skomentować też film. No, koła chodzą dobrze, muszę wam powiedzieć. Dobra. Tu w ogóle na instrukcji. Instrukcja jest taka. To jest instrukcja, to jest cała instrukcja. I to w ogóle jest szary klocek, no okej, czyli, czyli dodaję to, co budujemy. Konstrukcja jest taka, jakby ktoś po prostu coś zbudował z randomowych klocków, nie? Więc ja ją tutaj dam, instrukcję. Pierdziele, kamero! Ty mnie nie denerwuj. Okej, dobrze, że się nie rozwaliła ta kamera. Okej, klocki, klocki, klocki. Same w sobie się szczepiają. Klocki same w sobie się szczepiają. Proszę wam, że klocki się szczepiają. Jak to? O. Ej, to się nie chce wczepić. To jest totalne niewczepialne. To się nie chce wczepić. To fabrycznie nie chce się wczepić. O! Teraz się dopiero wczepiło. No i tak to musi jeździć. Jeździ to... Zobaczmy. To jest właśnie do pojazdów taki. No jeździ, jak widzimy, dobrze. No ludzik tak... Tak wygląda ludzik. No nie wiem, ja, czy ja będę się tym bawił, nie? Ja nie wiem, czy to, czy to w ogóle... Jak chcecie na przykład coś... Jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, bo po prostu będzie fajnie. Okej. Okej, dobra. Okej, bo ja tu tak gadu gadu, a na instrukcji jest... Co jest na instrukcji? Instrukcja jest moim zdaniem taka nie książeczkowa, no ale w sumie sobie kto by się czepiał takiego takiego czegoś, nie no. To się w ogóle, patrzcie, to się w ogóle nie szczepia sobą. To się nie szczepia. Ja tu próbuję naprawdę to... Pozwólcie, że teraz nie będziecie widzieć niczego. Ale próbuję... O, jest, wczepiłem. Czym kierownica chodzi luźno. Jak to będzie jeździć? No, chodzi, ja już za koniec. To jest takie twarde Lego. To znaczy nawet to nie wiem, czy to można w ogóle nazwać czymkolwiek. Czy to w ogóle może się nazywać Lego. To chyba nawet nie może się nazywać Lego. To jest...
Burza. Burza idzie u mnie. Idzie burza. Ciągle mi się ta kamera przewraca. Gdzie to, to naprzód no mam dać? Zobaczymy. Patrzcie, jak to się wczepia. Ja już wolę naprawdę te klocki. Moim zdaniem klocki później sobie ocenimy. Później sobie ocenimy te klocki. Naprawdę teraz jest to po prostu. Zobaczcie, że te klocki się wczepić nie chcą. Że te klocki się wczepić nie chcą, nie? Te klocki po prostu się nie wczepiają. Pozwólcie, że teraz nie będziecie niczego widzieć, ale... Nie, dobra, klocki się wczepiają. Klocki dają radę się wczepić, ale naprawdę ciężko, ciężko. Drugi klocek jest, jest tutaj to wszystko, ale naprawdę ciężko to się wczepia. Z tyłu ma być to. Ja cię kręcę, to się, to się nie, tego, że to się nie chce wczepić, to jest to po prostu najgorsze klocki na świecie po prostu. W ogóle tak, tak, to, tak to ma wchodzić, nie? Jest tu dziura jednak wielka. To wejść nie chce, to wejść nie chce. To nie chce wejść na swoje miejsce po prostu. To te klocki po prostu nie chcą być złożone w całość. Te klocki są najgorszymi klockami na świecie. Dobra, jak już się wczepi, to już dobrze. Tak wygląda pojazd. No niczego sobie, no niczego sobie. Jak to ma? I to mam nadzieję, że to już okej. Tak, tak wygląda. Tak wygląda cały pojazd. Klocki, no naprawdę, to jest tak, jakby ktoś rozrzucił klocki i to tyle. Ludzik tak wygląda. Najgorsze klocki świata po prostu. Najgorsze kloce, bo nawet to wejść nie chce na, na po prostu na, no. To nawet wejść nie chce, no. Nawet wejść nie chce na to siedzenie. Naprawdę, wyobraźcie sobie, że ja próbuję to wcisnąć. Na to po prostu, że ja próbuję to po prostu wczepić do siebie, ale to po prostu nie idzie, nie idzie tego. Nie idzie w tego szczepić, on po prostu musi stać. Te klocki są takie twarde.
Że ja po prostu nie wiem, no. On będzie musiał stać. Bo to nie jest, to nie ma szans, żeby on po prostu siedział. To są za twarde kloce. Po prostu nie kupujcie tego, nie kupujcie. Odradzam, kupujcie z Lego za trzydzieści złotych, za pięćdziesiąt, ale tego za jeden dziewięćdziesiąt nie kupujcie. To musi stać normalnie, bo to, bo to po prostu nie będzie siedzieć. On tak będzie jeździł, nie? Jak on, jakby mnie taki rajdowiec, jakbym ja walczył z takim rajdowcem, to bym dał mu wygrać po prostu, bo no ja nie wiem, co z nim jest, nie? Ja nie wiem, to jest niby pojazd, to, to jest niby pojazd, pa, po prostu pa.